16 marca z uwagi na wprowadzenie w Polsce stanu zagrożenia epidemicznego Urząd Miasta Kielce został zamknięty dla interesantów. Dziś mija tydzień od tego momentu.
Urząd Miasta Kielce funkcjonuje w tak zwanym systemie zamkniętym, czyli osoby, które chcą przyjść do urzędu, muszą wcześniej umówić się telefonicznie. Natomiast my jako urzędnicy swoje zadania wykonujemy cały czas, mimo dużych problemów kadrowych, ponieważ na absencji, na zwolnieniach lekarskich i urlopach jest w tej chwili ponad 130 osób. Skorzysta z zasiłku 68 naszych koleżanek, które mają dzieci do lat 8. Pracę zdalną prowadzi w tej chwili 32 osoby stale, a pan prezydent wyraził również zgodę na pracę zdalną zmianową, którą prowadzi w tej chwili ponad 320 osób. Także skład urzędników w magistracie jest zdecydowanie okrojony, natomiast wszystkie zadania wykonujemy na bieżąco.
Na bieżąco do aktualnej sytuacji dostosowywana jest też praca ratusza, m.in. w Urzędzie Stanu Cywilnego, gdzie odbywają się zaplanowane wcześniej uroczystości ślubne, prowadzona jest także rejestracja zgonów, czy też w Wydziale Komunikacji, który od 23 marca wprowadził kolejne zmiany w systemie obsługi interesantów.
Sytuacja jest bardzo dynamiczna i o wszystkich zmianach dotyczących pracy urzędu będziemy informować na bieżąco mieszkańców Kielc na stronie internetowej Urzędu Miasta Kielce.